Cześć, siemano, witam was wszystkich, moi kochani, mam nadzieję, że to będzie dobrze słychać. Słuchajcie, otrzymałem tutaj World of Tanks. Po prostu nie wierzę w to. Kilka dodatkowych czołgów. Dobra, przejedźmy się nim. Co prawda one są chyba na 10 poziomie, mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać. To będzie masakra. Jak widzę, wszyscy grają tymi czołgami, no. To może się skończyć niezłą bijatyką. No, zaraz zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Także... Jezu, jak to wygląda! O sztyluju. <laughs> Będzie ciekawe. O Jezu, ile mam życia. Ja pierdolę. To jest faktycznie 10 poziom. 1500, 150, co to kurwa jest? Nie wiem, ale to jest mój wkład, okej. Co w ogóle znaczą te dwa znaczki tam, ten i tu?
Do boju!
Nie wiem, ale szczerze powiedziawszy jedziemy. Kurna, nawet nie wiem, w którą stronę mam jechać. No, zaraz się tutaj wszyscy pozderzamy i tyle z tego będzie. Ja tu może zostanę. Poczekam sobie na pościarzy. Aha, dobra, nie będę mógł... O, dobra, teraz mogę. Tam jest punkt przejęcia. Dobra, o, dobra, już się zaczyna.
Cel namierzony.
Nie będę...
Nie widzę celu. Mam go na celowniku.
Dobra.
Cel poza zasięgiem.
Tu chyba o to chodzi, że trzeba przyjąć flagę i doprowadzić do siebie, także ja jadę, nie będę tutaj absolutnie tym, który próbuje zrobić coś innego. Włączę sobie automatyczną jazdę. Ktoś mi spamuje na tym, zabiję go zaraz. Kurwa. Ups, ups. Fucking shit, kurwa, kurwa. No fajnie, że to nie siadło. Dobra, bym tutaj zajebał 1/4 życia. Aha. Dobra. No będzie grubo, powiem szczerze. No jeszcze takiego czegoś nie przeżyłem. Dobra, wjeżdżamy tu na górę, może to coś pomoże. I znowu automatyczna jazda, bo mi się nie chce trzymać klawiszy, jestem leniwy. No zobaczymy, jak to będzie. 30 klatek nie jest najlepiej. O, synek. O kur... No, kurwa way.
Celowniczy dostał! Strzelamy na ślepo! Wieża zablokowana. Gąsienica zerwana, stoimy!
Fuck, fuck.
Oberwaliśmy z wozu!
No to pierwsza misja nie poszła najlepiej. W renowacji. Weźmy tego. To jeszcze takiego trybu walki to ja w życiu nie widziałem. Jak żyję. Serio mówię. No chodź, wystaw się. Nie bądź żółty.
Dorwaliśmy go!
Co? Co to kurwa jest? To mi się podoba. Panie dziejaszku. Czekaj, namierzę tylko jakiegoś skurwysyna. Ja. Dobra. Dziękuję.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
I to weszło? No nie wierzę. Czemu reszta nie dochodzi? I don't fucking way, ale dobra. Mam jednego fraga, jest dobrze. <laughs> Co to było? Nie, czy wyście to widzieli? Masakra. Jeden strzał, 700 coś kurna obrażeń. Ja pierdyle. No, niech mi się to dowoduje. Nie, tam nie. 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 Jedziemy dalej. Dzień dobry.
Jednego mniej.
Kocham ten czołg.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Kurwa. <laughs> Nie, kocham ten czołg. Godzinę później. Dobra, chwilę poczekamy. No i tak nie jestem w stanie nic zrobić. Zresztą tego dupka możemy.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
To musiał poczuć.
Kurwa!
Wynośmy się stąd.
No jeszcze tego nie sprawdzałem, także tego poproszę. Sakra, kto mi tu spamuje? No nie, Steam aktualizacja, nie, wal się. Dobra, sprawdźmy, co ten potrafi. No dobra, no będzie ciekawie z nim na pewno. Dobra, mój wynik 2 fragi, no to nie jest za fajne.
To musiał poczuć.
Ty! Przez ciebie strzał zmarnowałem. Kurna, co za paściarz.
Pocisk zrykoszetował.
No nie godoj. Już tak mówię
Weszło jak w masło.
mało.
Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło.
No co weszło jak masło, kurde, no.
Przeciwnik oberwał.
Zajebał go ktoś, mam nadzieję.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No chodź.
To musiał poczuć. Tym go nie pokonamy.
Kurde, no. A dzień dobry. Co to nie walnęło go? Żal, pozdro. Pizdro. Dobra, tam zniszczony. Oj, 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 oj. Dobra, uszkodzenia zablokowane, tyle wygrać. W ogóle coś się zmieniło teraz. Aktualizacja nowa jakaś weszła czy coś i ja jestem pełny podziwu dla tutaj World of Tanks. WOTA tak zwanego. Nie wiem, czy one będą dobre, nie wiem, czy złe, ale wiem, że gościowi chce zabrać tego Fragensa. Mogę? Pozwoli mi? No nie! Trzeba się cofnąć. Aha, no dobra, ktoś mu już zajebał Fragensa. Dobrze, i to na pewno nie byłem ja. Także <clears throat> mission complete! Co za paściarz. Co jest, ominęło go?
Tym go nie pokonamy.
Fuck. Słaby ten czołg. Jadę z nim na krótki dystans, zobaczymy.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Uwaga, ostatni strzał, oby celny. Nie, jeszcze jeden.
Weszło jak w masło.
Kurwa, ile on ma życia?
Przeciwnik oberwał.
Chuj. Zgadnij kto.
Wykończyliśmy go.
<laughs> To było głupie. Ale było. <laughs> Nikt za mną? Nikt. Dobrze. Om, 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 om. Dzień dobry.
To musiał poczuć.
Wiesz, synek, w ogóle co się dzieje, czy nie? Czy tak nie ogarniasz? Ile mu tam jeszcze życia zostało? No, trochę mu zostało.
To musiał poczuć.
Kurde, i się odsunął. Nie fajnie. W ogóle kto jest na serwerze? Mało osób. Mało. <laughs> Niektórzy poginęli, to tak w chuj. Widzę, że ten... O, nie, dziękuję. Chociaż z drugiej strony...
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Podobało się? Mam więcej. Straciliśmy gąsienicę.
Kur...
Oberwaliśmy z wozu!
Dobra no, moje hacharzenie nie przyniosło tutaj dobrego, ale nie, na pewno wybiorę ten czołg. To jest po prostu zarąbista sprawa. Jeden strzał, może dwa i gościa nie ma. Nie wiem, przegraliśmy rundę? Nie fajnie. Nie fajnie. No ale zawsze lepsze to niż nic. Napraw pojazd, okej. Jeśli naprawianie automatyczne, no i tak, no napraw. Czy nie, czy muszę to pierwsze kliknąć? Dobra, niech będzie. Mam trochę kasy, ale nie tyle, żeby kurna naprawiać wszystkie czołgi, tak? Dobra, to też będę musiał się z tym tutaj... Niepełny zapas amunicji, Boże, jeszcze amunicję trzeba. Dobra, uzupełniaj tę głupią amunicję.
Anuluj. Zamknij. Obsługa. Czego tu jeszcze nie ma? Materiały eksploatacyjne. Na mnie to. Tak naprawdę. Dobrze. Póki one się tam nie... Nie, one są chyba już naprawione, tak? Kurna Steam! Dobrze, widziałem. Fajny to jest przelicznik expa i tak dalej. Wszystko cacy. Ale no jednak trzeba propsić nasze czołgi. Dobrze, czy tutaj już mam coś do kupienia fajnego? Mhm. Dobra, jestem dosyć łakomy na to. A co mamy tu? No, tu już mamy bliżej chyba 28. Uuu, cijowo. Dobrze, ale może jak na razie starczy. <clears throat> Słuchajcie, w tym filmie, także będę tutaj podkreślał, będzie specjalne zdjęcie mojego Snapchata, jeśli ktoś chce, jeśli jeszcze ktoś nie ma mojego Snapchata, no to będzie mógł mnie dodać i wysłać mi snapy. Ja będę jemu wysyłał, także to będzie mały taki delikatny deal. A potem, jeśli się na to zgodzicie, będę robił z tego no takie overwatche waszych snapów. Także dziękuję wam bardzo, cześć, trzymajcie się i do zobaczenia na następny raz.